Siemandero. Dzisiaj zrobię podsumowanie mojego pierwszego ekogroszku. Palę nim już czwarty sezon. Już go wypaliłem wszystko, co było. Problemy, jakie z nim to występowały, to było najczęściej dużo kamieni. Jakich tam parę śrubek znalazłem, parę gwoździ, nakrętek. A tak to na gorsze to było takie z pół tony. Tak ciężko się paliło, dużo się szlaki robiło, taki spiek się robił na górze, na grzybku. Co jeszcze z takim z nim było problemów? Nie było. A nazwa ekogroszek się wzięła, ekonomiczne spalanie węgla to się nazywa dokładnie. No, że wypalamy te wszystkie środki, to jest w środku te środki chemiczne. Dlatego też jak palimy ekogroszkiem, nie widać dymu, bo to się wszystko wypala. Dlatego to jest to ekonomiczne spalanie węgla, dlatego nam idzie mniej węgla. Jakbyśmy mieli tradycyjnie palić od dołu. Dlaczego się zdecydowałem na ekogroszek? Bo pracuję na zmiany. Na 3 zmiany teraz pracuję, wcześniej pracowałem na 2. No o to chodzi, że wsypujemy sobie ze 3 woreczki i mamy, dajmy na 4 dni spokój, na 3. Nie musimy latać codziennie, rozpalać na wodę czy coś. Przychodzimy z pracy, chcemy coś umyć, jest woda już ciepła. Nie musimy co chwilę chodzić rozpalać. A skąd wziąłem pomysł na to, żeby przejść na ekogroszek? No też widziałem filmiki na internecie. Z kuzynem rozmawiałem, on też miał montować piec, ale na pelet, ale poszedł w gazowe ogrzewanie. No i też tak na internecie się popatrzyłem, poczytałem, jak to ludzie, co tam ludzie piszą, jakie są opinie. No nie były na gorsze opinie. I też postanowiłem, że ja się tym zainteresuję i zainteresowałem się. Kolega mi też polecił, bo jego rodzice też do tej pory palą ekogroszkiem. No takie najgorsze wariacje to się zaczęły, jak był koronawirus z tym węglem. Braki tego węgla, bardzo drogi był. Ja miałem dużo drzewa, a nie było tak zimno, to drzewem paliłem, bo u mnie w tym jeszcze piecu da się drzewem palić, się ruszta zakłada. No i tak kombinowałem. Trochę obsadu kupiłem w ten czas, trochę obsem zacząłem palić. Owiec nie był drogi aż tak, bo po coś wychodziło po 800 zł za tonę. Mówię, kupię pół tony, mam prawie tonę ekogroszku i te 2 miesiące się na gorsze jakieś przeciągnie, tak to były te największe mrozy, takie przymrozki. I w ten sposób tak się jakoś wyratowałem z tej ciężkiej sytuacji. No i też powiem, że warto zawsze tego trochę opału mieć w zapasie, czy drzewa, czy to jest pelet, czy to jest ekogroszek. Nie tak, że się wydoić do zera, tak, a chociaż te ze 300 kilo mieć zapasu.
Bo to różnie bywa, tak? Jak mamy 300 kilo, to jakoś pół miesiąca czy tam coś sobie pokombinujemy, jakoś się wyratujemy z tej sytuacji ciężkiej. A jak w ogóle nie będziemy mieli żadnego zapasu, to już nic nie zrobimy. No to jest też wada i zaleta takiego czegoś. No na przykład do pompy ciepła to tylko agregat, tak? No ale ten diesel też kosztuje. Moim zdaniem, że to taka inwestycja była opłacalna. Piec dawał sobie świetnie radę, do tej pory chodzi. O i tak w tym roku podjąłem decyzję, że zmienimy go na pelet. I też mam taką prośbę do ludzi, którzy palą już kilkanaście lat peletem. Niech ktoś się wypowie na ten temat. Jaki piec? Piec to już mam 3 firmy, które bym zastosował. Podsumowując to wszystko, no na ten moment to ekogroszek był z jednym z najtańszych źródeł ogrzewania. No z jednym. On był, pelet był i drzewo, drewno. No drewno też mam jeszcze, nie mogę oszukiwać, bo mam dęba jeszcze czteroletniego. No taką mieszankę drzewa, sosna, świerk, brzoza. One mają gdzieś około dwa sezony, są wysezonowane. Jeszcze może na wiosnę kupię ze 2 metry drzewa jakiegoś twardego dęba czy buka, niech sobie sechnie. Powiem tak, to była najlepsze, w tamtym momencie to była najlepsza decyzja, bo kupić drzewo dla nadleśnictwa. No dobrze, wychodzi tanio, wychodzi na przykład 150 zł za metr świerkacz, tak? Czy sosny. No ale przywieźć, potnij, porom to, wysezonuj to. Jest kupa pracy. Kup części do piły, tak? Łańcuch też się zużywa, pilnik też się zużywa. Olej kup do paliwa, olej kup do łańcucha. To też trzeba uwzględnić w kosztach, tak? No i wyjdzie nam na przykład tak samo, jakbyśmy kupili. No dobra, to by trzeba było od razu 30 metrów drzewa kupić, bo to było na bardziej ekonomiczne. I gdzie to później to tak drzewo trzymać? Ale tak z ekogroszkiem to jest spoko. Dużo to miejsca nie zajmowało. Jak policzyłem sobie te koszty, to wszystko, no to praktycznie sobie za te pieniądze kupiłem jeszcze dodatkowo pół tony ekogroszku i o połowę mi pracy. A już dotarłem do domu, właśnie się piec załączył. Teraz wam pokażę jeszcze, jak to w kotłowni wygląda.
O tym, co ja wam mówiłem. Dużo takich kamieni jest. Takie coś znalazłem. Że nie było, że oszukuję. I o takie różdżka się do niego wsadza. O, widzę, że nowy ekogroszek się ładnie pali. Jeszcze coś trzeba by było zmienić w ustawieniach. O, taki płomień jest duży. Widzę, że już się lepiej pali. Jest dużo pyłu. O, tutaj jest dobrze. Wiatr mu zmniejszyłem, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Jest dużo takiego popiołu drobnego, to dobrze. I większą temperaturę ma. Czuję już, tutaj czuć. Nie wiem, zobaczymy. Na razie lepiej się pali. Jest bardziej taki, więcej takiego popiołu drobnego jest. Tam się od razu szlaka robiła. Zobaczymy. Cześć, dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Miłego dnia wam życzę.